Już pora wstać, wyruszyć z domu, przyjaciela spotkać znów. Miły puchaty okrągły, bo to mój jest Kubuś, puchatek Kubuś. Wśród roju pszczół, jak to niedźwiadków ród, Kubuś włazi bez trudu. Ramboli, bamboli, na dom łasować miód, zabawa-stały gość, a przygód nigdy dość, to jest raz na jakiś czas. A gdy jesteś sam w domu wśród czterech ścian, gdy coś ci doskwiera, to masz przyjaciela. Kubuś, puchatek Kubuś, gdziekolwiek by szedł, hej, pójdę tam i ja. Kubuś i nie ma cudów, i jutro, i dziś, i ja, i mój puchaty miś.